Cześć, witajcie na kolejnym odcinku na premierze zdrapki Białe Złoto. Zdrapka po 5 zł. Tak się prezentuje. Mamy tutaj dolarki, gdzie mamy wygrywające liczby oraz korony, pod którymi szukamy moich liczb. Możemy też znaleźć sztabkę złota. <clears throat> A taka jest tabela wygranych. Ja zakupiłam 8 sztuk, więc 40 zł wkładu. I do tego jeszcze mam bonusową zdrapkę. Na dziś postanowiłam dołączyć krzyżówkę XXL. I biorę się za drapanie. <clears throat> Tu pani mi wybrała różne tam numerki, więc będę po kolei z numerem na razie 50. Czyli od końca paczki zaczynam. Wygrywa 49, 44, 32 i 41. Jak wiecie, ta zdrapka już była. Troszkę po prostu miała chyba tutaj inną szatę, ale tak samo się nazywała. <clears throat> Dobra, to szukam. 57. Fajna warstwa. 26. Nie ma. O, i mamy tą sztabkę złota, która nam nie mnoży, ale daje wygraną. 34, 45. Takich nie ma. Drugi rząd. 43, 48. <clears throat> No, strzela czterdziestkami, ale trafić nie może. I na koniec 28. Sztabka daje 5 zł. C i C. <clears throat> Dobrze. No i biorę kolejną. A teraz mam numer 23. I wygrywa 26, 49, 54 i 41. A ja mam na obok 40, 42 z drugiej strony, 15, 39, 21, 51, 35, 56, 13 i 43. Więc tutaj J i H, nie ma nic. Kolejna zdrapka, numer 36. Wygrywa 19, 53, 25 i 45. A ja mam tu 37. Nie mam trzydziestek. 22 też nie. 55 nie ma, ale jest znów sztabka złota. <clears throat> 17, 26, 47 to nie.
23 i 32. Już mi się tutaj odsłoniła literka C, a tu jest druga, czyli piąteczka. No dobra, kolejna to numer 28. I takie mam liczby 32, 27, 53 i 37. A ja mam 47, 29, 38, 39, 43. Rządek drugi, tej nie ma, tutaj, o, jest kolejna sztabka złota. 27 jest też liczba i 44. Tu jest dycha, no i tu jest dycha, czyli 20 zł H. No to pięknie. Nie wiem, czy to było 47, 29, 38, 39, 40. Chyba tak, chyba tak. Fajnie, że coś tam więcej jak 5 zł. Dobra, z numerem 35 teraz. <clears throat> A wygrywa 33, 12, 19 oraz 17. A ja mam 24, 34, 31, 12 jest wygrana. 57, 36 tutaj nie ma, 39, 16 nie ma i 18 nie ma, a pod 12 skoczyło 5 zł. I literki C to się zgadza. No dobrze, jeszcze 3 zdrapki. <clears throat> Teraz numer 6. I wygrywa 33, 38, 27 i 52. A ja mam 43, 31, 26. Blisko, 40, 40 nie mam. 28 też blisko, 54, 24 i 34. Także tutaj szóstka nie daje nic. <clears throat> To do przegranych. Kolejna, numer 15. I wygrywa 59, 22, 55 i 32. Znów nie ma 40, ale jest złoto. A tu miałam powiedzieć, że 40 będą sypać. 13, 21, 57 nie ma. 53 nie ma. 44, 38 nie, 34 nie ma i 54 nie ma. A pod sztabką jest piątka. No fajnie, ale sporo tych zdrapek tutaj.
Na kupeczkę z wygranymi. I został numer 31, to ostatnia ze zdrapek premierowych. Wygrywa 41, 16, 13 i 27. I zostanie jeszcze, no jak dali 40, to zaraz obok krzyżówka. Zostanie 12 też obok, 28 też obok, 51, 17, kolejny obok. Ja cię kręcę. Na sam koniec tutaj dowalili i 21. Także tutaj F i J nie ma. Więc na 8 zdrapek 3 są z przegraną, więc 5 jest tutaj strafionych. Ładnie pani mi wybrała. To tak, 5 zł, piątka, czyli mam dyszkę. Tutaj kolejna 2 razy po 5 zł, czyli jest 20. I tutaj mam 20 zł. Premiera w sumie na 0, tak? 40 zł wydane, 40 odzyskane, ale jeszcze tutaj działam ciutkę dłużej i dołączę właśnie tą krzyżówkę z numerem 19. Pozdrawiam tutaj Magdę z kanału Alicja w Krainie Zakupów. Ona lubi ten numerek G i N. W bonusie mam indeks, więc tych literek nie ma. A na tej tak, no już dawno nie drapałam tej zdrapki. G, N. Znaczy lubię sobie podrapać, ale do kawy, a na kanale już dawno jej chyba nie było, tak mi się wydaje. Wszystko. G, N, G. No dobra, albo nie ma, albo już, a nie, jest jeszcze tutaj N. Właśnie miałam powiedzieć, że coś mi się mignęło. Teraz na tej tu N. Tutaj jest G. Czy to wszystko? Jak coś, to później się znajdzie F i M. Do bonusu nadal nic. F jest tu, M, M i M. Tyle. Na tej drugiej M, F, wszystko. No tak skromnie wpadają te literki. Tu było jeszcze N i jest M. Ok. Kolejne dwie to A i O. No pięknie. No, a w bonusie nie ma ani jednej, ani drugiej. Dobra, to tutaj A i O. O i O. Tutaj, tu.
To by było tyle. Teraz tutaj na tej. No okej, to wszystkie. I teraz na tej ostatniej A I O, O, A, A, O, A. Tutaj, tu. No i to by było na tyle. Kolejne dwie literki to C i S. No w końcu S do bonusu. S widzę tu, tutaj, tu i tu. S. Tutaj mam S i S. Kolejna jest też C, S, C i S, S. Wszystko. No a na ostatniej S wpadło. Tutaj też, tu jeszcze widzę F było. C, S, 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 S. Ok. Tu mam jeszcze literka C oraz E. E wpada w bonusie. Tutaj, tu. E, kolejna E, E. Jest T, jest E. Dobra, to tyle. Żadnego na razie słowa nie ma na żadnej krzyżówce. E, T, I, E, I, T. I tu jest jeszcze T. Ok, no i tu na tej T. No chyba się nie zapowiada, żeby tutaj coś wpadało. R oraz J. W bonusie nie ma.
R i R. Tutaj literki J nie widzę, więc na drugiej litera R. Car, pierwsze słowo. To będzie tyle. Tutaj też J nie widzę, więc może na ostatniej. Tu jest rosa. R, tu, tu, tu. Jest J na tej. Chociaż jedna, ale jest. Dobra. Tu mam jeszcze literkę U oraz Y, czyli w bonusie nie ma. U tutaj na tej, Y też jest. Wszystko. Na tej drugiej litera U. Tu jest też Y. Tyle. A na ostatniej tutaj, tu. Ok, to wszystko. Cztery literki zostały. P i H. No i tu mam tu P. Tutaj nie mam żadnego jeszcze słowa, nic. I literki H nie widzę. Za to na tej jest drugie posag. Tu jest jeszcze H, P i to wszystko. A na tej ostatniej jest P. No i to tyle. Dobra, ostatnie dwie litery jest to I oraz D. I i D jest w bonusie. Patrzcie, N było przecież. No w bonusie nie zdrapałam. Ok. I cały czas mówię, że nie ma i nie ma, nie? I i D. Igor, pierwsze słowo. Turnia jest drugie. Znowu latają samoloty u mnie. Tu jest I, D, I, D. I, I, I. Czyli też zostają dwa. No i na ostatniej Irys i Rosa też są dwa. Tu było jeszcze O. Tu jest jeszcze I. Literki D nie ma. No dobra. Czyli wychodzi, że krzyżówka niestety przegrana. Chyba że coś namieszałam, nie namieszałam. Więc no, krzyżówka okazała się nietrafiona.
Ale za to tutaj 4 dyszki, 5 zdrapek wygranych na premierze. Znalezione i złoto, i liczba. Ja Wam pięknie dziękuję za wszystkie subskrypcje, komentarze, za oglądanie ogólnie moich zdrapmasów. No i oczywiście zapraszam, jutro będą też dwa odcinki, będzie odcinek z przesyłką i zdrapmas rano. Bardzo Wam dziękuję. Pa!